Które odróżniają się od innych białym kolorem nadbudówki. O R P Howeliusz i O R P Arctowski to jednostki dbające o bezpieczeństwo nawigacyjne rejonów morskich w polskiej strefie odpowiedzialności. Załogi tych okrętów są w stanie tworzyć i analizować trójwymiarowe obrazy dna morskiego. Również regularnie są używane do kontroli infrastruktury podmorskiej. Kolejnym z okrętów, który można dostrzec, jest O R P Kaszub, służący do poszukiwania i zwalczania okrętów podwodnych. Podobnie jak fregaty i lotnictwo morskie, stanowi element sił do zwalczania okrętów podwodnych. Nad okrętami w kluczu przelatują również samoloty wczesnego wykrywania i ostrzegania S A P trzysta czterdzieści. To latający system radarowy, który jest w stanie wykryć, pomóc i zidentyfikować, szybko ostrzec przed zagrożeniami. Lotnictwo patrolowo-rozpoznawcze Marynarki Wojennej stale monitoruje ruchy na morzu oraz dba o aktualną sytuację rozpoznawczą w ramach systemu wczesnego rozstrzega-, ostrzegania.